Witajcie w naszym kolejnym spotkaniu ze źródłami. Dziś bierzemy na warsztat niezwykłą pozycję. Książka Williama George'a Jordana z, uwaga, 1898 roku. The Majesty of Calmness, czyli Majestat Spokoju Wewnętrznego.
Tak, to fascynujący zbiór esejów i co ciekawe, mimo że minęło ponad 120 lat, te teksty wciąż wydają się, no, zaskakująco aktualne, dotykają takich bardzo osobistych wyzwań, ale też możliwości.
Naszym celem dzisiaj jest, powiedzmy, zgłębienie myśli Jordana. Chcemy zobaczyć, jak on widział drogę do tej wewnętrznej równowagi, samokontroli, odporności.
I to w świecie, który już wtedy, pod koniec XIX wieku, odbierał jako, no właśnie, chaotyczny i pędzący. Skupimy się na takich kluczowych ideach, które przewijają się w tych esejach.
Mamy też ten obraz, który może nam trochę pomóc. Spokojny, górski krajobraz o świcie. Taka metafora, prawda, tego trwałego spokoju, o którym Jordan pisze.
Tak, ta niezmienność natury jako symbol siły, którą mamy odnaleźć w sobie.
Dobrze, to przejdźmy do rzeczy. Jak Jordan w ogóle definiuje ten tytułowy majestat spokoju? Czy to jest po prostu, nie wiem, niereagowanie? Taka obojętność?
O, wręcz przeciwnie, on się bardzo mocno od tego odcina. To nie jest bierność ani takie, wiesz, stoickie skamienienie jak sfinks. Dla niego spokój to jest równowaga wspaniałej natury.
Równowaga.
Tak, w harmonii ze sobą, ze swoimi ideałami. To nie jest pasywność, to jest stan aktywnego, świadomego życia. Życia, które jest skoncentrowane na sobie, ale w dobrym sensie. Samodzielne, samokontrolowane.
Czyli bardziej jak panowanie nad sobą niż tłumienie.
Dokładnie, spokój to świadoma moc. Pewność siebie, ale taka wynikająca z wewnętrznej spójności. Jedność celu i, co bardzo ważne, gotowość do działania, skutecznego działania w kryzysie.
Podoba mi się ta metafora oceanu, którą on chyba też stosuje. Burze na powierzchni, ale głębia spokojna.
Tak, to piękny obraz. I kluczowe jest to, że ten spokój musi pochodzić z wewnątrz. Nie da się go nałożyć z zewnątrz.
No dobrze, ale jak? Jak to robić na co dzień? Nasze życie często nie przypomina spokojnej głębi oceanu.
No właśnie, i tu wchodzi w grę siła woli, świadoma konfrontacja. Jordan radzi, żeby nie uciekać od tych codziennych zmartwień, irytacji.
Tylko co?
Stawić im czoła?
Tak.
Analizować je jedno po drugim i pokonywać siłą woli. On pisze, że trzeba je konfrontować, aż rozpłyną się jak mgła przed słońcem. To jest taka codzienna praca, budowanie wewnętrznej siły.
Jak trening mentalny.
Właśnie, taka forteca wewnętrzna, która potem wytrzyma większe sztormy. Nie ignorujemy problemów, ale jakby je rozbrajamy, zanim nas zdominują.
A co z takimi atakami z zewnątrz? Złośliwość, plotki, oszczerstwa? Trudno wtedy o spokój. Jordan proponuje tu postawę, no, prawie królewską. Mówi, że człowiek prawdziwie spokojny owija się królewskim płaszczem spokoju i idzie dalej swoją drogą, ponad zemstę.
To brzmi trochę idealistycznie.
Może, ale on wierzy w coś w rodzaju naturalnej sprawiedliwości, w efekt bumerangu, że krzywda wraca do sprawcy. Przywołuje też obraz czapli, która spokojnie stawia czoła orłowi.
Czapli?
Tak, i czasem, dzięki opanowaniu i precyzji, potrafi go pokonać. Spokój staje się tu nie tylko stanem wewnętrznym, ale wręcz formą inteligentnej obrony.
Ciekawe połączenie postawy wewnętrznej i skutków zewnętrznych. A jak ten spokój ma działać w obliczu naprawdę dużych trudności? Porażka, strata, poczucie niesprawiedliwości, kiedy widzimy, że źli ludzie odnoszą sukcesy. Czy to nie prowadzi do rezygnacji? Właśnie wtedy, według Jordana, spokój jest najcenniejszy. Daje siłę nie do rezygnacji, ale do odbudowy, do wytrwania. Pozwala skupić energię na własnym życiu, na tym, co możemy zrobić.
Zamiast się miotać.
Tak, zamiast tracić siłę na roztrząsanie niesprawiedliwości świata czy poczucia krzywdy. To nie jest obojętność, ale świadome kierowanie uwagi. Celem ostatecznym jest nie tylko mieć spokój, ale wręcz nim promieniować.
To ma być znak dojrzałości.
Tak, i indywidualnej siły. To nasze wewnętrzne sanktuarium, które daje moc do życia w świecie, a nie ucieczki od niego.
Ta wewnętrzna siła prowadzi nas chyba płynnie do kolejnego eseju, takiego lustrzanego odbicia spokoju, Plaga pośpiechu, w oryginale Hurry, the Scourge of America.
Niesamowite, prawda? Już w XVIII wieku, 1898 roku takie słowa.
Brzmi niezwykle aktualnie.
I ta jego diagnoza jest uderzająca. Co ważne, on odróżnia hurry, czyli pośpiech, od haste, spieszenia się. Spieszyć się można metodycznie, efektywnie, a pośpiech według Jordana jest chaotyczny, pozbawiony planu, napędzany nadmiarem źle ukierunkowanej energii, porównując to do budowy wieży Babel.
A pośpiech? Aha, czyli dużo ruchu, ale bez sensu.
Dokładnie, mnóstwo aktywności, zero koordynacji. Już wtedy nazywał to plagą Ameryki, symptomem cywilizacji wysokiego ciśnienia.
Jakie widział konsekwencje tego pośpiechu? Bo chyba nie chodziło tylko o nerwy.
Oj nie, widział głębokie koszty. Poświęcanie prawdziwego szczęścia, zdrowia i fizycznego, i psychicznego, relacji międzyludzkich, wszystko na ołtarzu pogoni za bogactwem, ambicją.
Krytykował chyba też biznesmenów.
Tak, tych zaniedbujących rodziny, a jednocześnie oczekujących od żon pełnego poświęcenia. To też ciekawy komentarz społeczny o tych jednostronnych oczekiwaniach wobec kobiet w tamtych czasach.
Wspominał też o zdrowiu, prawda? Coś o lunchach?
Tak, dosłownie. O połykaniu jedzenia, które prowadzi do niestrawności, żartował, że na nagrobkach wielu powinno być epitafium zgubiony przez szybkie lunche. No i ostatecznie to prowadzi do wyczerpania nerwowego.
Dotknął nawet edukacji, to mnie zaskoczyło. Zarzucał jej, że nie uczy myślenia.
Tak. Krytykował, że szkoła skupia się na wpychaniu faktów, zamiast rozwijać myślenie krytyczne, obserwacje, używanie zmysłów. Uważał, że taki system produkuje ludzi nieprzygotowanych do życia.
A jako przeciwwagę podawał naturę.
Gdzie powolny, systematyczny wzrost daje trwałe rezultaty. Dąb rośnie wolniej niż grzyb, ale jest nieporównywalnie silniejszy. Filozofia rozwija się wieki w przeciwieństwie do chwilowych mód.
Jaki jest więc jego główny apel? Co robić z tą plagą pośpiechu?
Wezwanie do świadomego odrzucenia tej gorączki. Na rzecz spokoju, opanowania, łagodności. Zastąpienie chaosu metodycznym, spokojnym działaniem, zgodnym z wartościami. To znów powrót do spokoju jako fundamentu.
Skoro mowa o życiu zgodnym z wartościami, to przechodzimy do mocy osobistego wpływu. Jordan mówi coś mocnego, że nasz wpływ jest nieunikniony i głównie nieświadomy, że ciągle promieniujemy.
Dokładnie. Porównuję to do takich subtelnych sił natury, ciepła, światła, grawitacji. Nie widzimy ich, ale czujemy skutki. Mówi, że każdy człowiek emituje jakąś atmosferę.
Atmosferę.
Tak. Która jest odbiciem jego prawdziwego charakteru, nie maski, którą nosi. I ta esencja wpływa na otoczenie, czy tego chcemy, czy nie.
I ten wpływ może być różny. Używa obrazowych porównań. Słońce, bagno malaryczne.
Góry lodowe, ożywczy ocean. Tak. I podkreśla, że nieszczerość trudno ukryć, że oczy nie potrafią udawać uczciwości.
To rodzi pytanie, jak radzić sobie z tymi negatywnymi wpływami, które my odbieramy od innych? Jak się chronić przed takim bagnem malarycznym?
Jordan sugeruje dwa kierunki. Po pierwsze, świadomość własnego wpływu to odpowiedzialność. Żebyśmy pielęgnowali dobre cechy, łagodność, spokój, prawdę, to, co chcemy wysyłać w świat.
A po drugie?
A po drugie, w kwestii odbieranych wpływów, świadomie dbać o otoczenie, unikać toksycznych ludzi, sytuacji.
A jeśli się nie da, to wzmacniać własną wewnętrzną siłę, żeby im przeciwdziałać. Podkreśla, że ważniejsze jest, kim są dla nas ludzie, jakie wartości niosą, niż to, co materialnie dla nas robią.
A zasięg tego wpływu? Czy to tylko tu i teraz?
Jordan uważa, że może być bardzo daleki. Tworzyć łańcuchy przyczynowo-skutkowe, których nawet nie widzimy. Podaje ten słynny przykład. Godwin zainspirował Malthusa, Malthus wpłynął na Darwina.
Czyli nawet skromne życie może mieć ogromny, choć niewidoczny wpływ.
Tak, jeśli jest autentyczne. Kluczem jest spójność, życie zgodne z tym, co mówimy. Przykład rodzica, który uczy prawdomówności, a sam kłamie, jego wpływ jest wtedy żaden albo wręcz negatywny.
Autentyczność i życie w zgodzie ze sobą. To łączy się z promieniowaniem spokojem i prowadzi nas do godności samodzielności. Self-reliance. Jak on to odróżnia od zwykłej pewności siebie, self-confidence?
To subtelne, ale ważne. Pewność siebie, self-confidence, to jakby zobaczyć potencjał, zobaczyć anioła w bryle marmuru.
A samodzielność?
A samodzielność, self-reliance, to wziąć dłuto i tego anioła wydobyć. To jest aktywne realizowanie potencjału, działanie, opieranie się na własnych siłach. Bo, jak mówi Jordan, życie to indywidualne wyzwanie. Natura nie akceptuje zastępstwa. Jesteśmy albo swoimi najlepszymi przyjaciółmi, albo najgorszymi wrogami.
Podaję przykłady ze sportu, medycyny, religii. Wszędzie liczy się ten indywidualny wysiłek. A co gdy tej samodzielności brakuje? To tylko brak sukcesów?
Nie, konsekwencje są głębsze. To prowadzi do wewnętrznej słabości, wahania, obwiniania innych, okoliczności, poczucia bycia niedocenianym, skrzywdzonym przez świat. Taki człowiek czuje, że społeczeństwo spiskuje przeciwko niemu.
A postawa samodzielna?
Koncentruje się na walce z własnymi słabościami. Zewnętrzne porażki traktuje jako coś przejściowego. Jak przejazd przez ciemny tunel, wiesz, że jest wyjście.
Jordan idzie dalej i mówi, że od tego zależy siła narodów. Przywołuje Rzym.
Tak. Argumentuje, że Rzymianie, polegając za bardzo na niewolnikach, osłabili własny charakter, samodzielność. I to przyczyniło się do upadku. Zależność osłabia. Ale uwaga, samodzielność to nie arogancja.
Nie izolacja?
Nie, to odwaga stania o własnych siłach. Jak dąb, a nie bluszcz, który oplata innych. Chodzi o podejmowanie własnych bitew, branie odpowiedzialności.
Jak to rozwijać? Rywalizując z innymi?
Wręcz przeciwnie, prawdziwy rozwój to prześciganie samego siebie. Jordan cytuje motto Huty Stali Cambria. Zawsze staramy się pobić naszą ostatnią partię szyn.
Czyli wewnętrzna miara postępu.
Tak, przyjaźń jest cenna, ale rzadka, mówi Jordan. Ostatecznie musimy polegać na własnej wewnętrznej sile.
Ta wewnętrzna siła i traktowanie trudności jako czegoś przejściowego to świetne wprowadzenie do chyba najbardziej intrygującego rozdziału. Porażka jako sukces. Brzmi jak paradoks.
Tak, i Jordan pięknie ten paradoks rozwija. Pokazuje, że to, co wygląda na klęskę, może być początkiem czegoś znacznie większego albo prowadzić do odkrycia zupełnie nowych możliwości.
Podaję przykłady.
Cały szereg. Nieudany rejestr Jogginsa dostarczył danych o prądach oceanicznych. Niepowodzenia alchemików dały początek chemii. Kolumb nie dotarł do Indii, porażka, ale odkrył Amerykę.
Faktycznie, historia często pisze się przez nieudane plany. Wspomina też Livingstona, Scotta, Milleta.
Tak, Livingstone nie pojechał do Chin, trafił do Afryki i ją otworzył. Kłopoty finansowe zmusiły Scotta do pisania arcydzieł. Bieda Milleta podczas malowania Anioła Pańskiego pogłębiła jego sztukę. Kluczowa jest perspektywa.
Czyli nie to, co nas spotyka, ale co z tym zrobimy.
Dokładnie. Porażka może być bogactwem, jeśli wyciągniemy lekcje. Staniemy się silniejsi, mądrzejsi.
Porażka jako nauczyciel, surowy, ale skuteczny, wskazuje nowe ścieżki. Jordan używa metafor. Gąsienica, motyl, pąk róża, ciemność przed świtem. To bardzo optymistyczne spojrzenie na trudności.
Tak, ale co ważne, on inaczej definiuje prawdziwą porażkę. Prawdziwa klęska to rezygnacja z życia zgodnie z ideałami, zdrada samego siebie. Uczciwy wysiłek, nawet bez sukcesu zewnętrznego, nigdy nie jest porażką w sensie moralnym. Czasem, pisze, kamienista droga jest bezpieczniejsza niż łatwy, ale nieuczciwy sukces.
To prowadzi nas do dawania z siebie wszystkiego przez cały czas. Jak to pogodzić z akceptacją porażek, tajemnic życia?
Jordan przyznaje, że na najgłębsze pytania o cierpienie, niesprawiedliwość możemy nie znaleźć odpowiedzi. Tu potrzebna jest wiara, akceptacja tajemnicy, ale proponuje praktyczną zasadę. Róbmy co w naszej mocy. W każdej chwili.
W świetle tego, co wiemy teraz.
Tak, w świetle wiedzy, jaką teraz mamy i jednocześnie ciągle szukajmy więcej światła, mądrości, świadomości, a rezultaty przyjmujmy ze spokojem, wiedząc, że zrobiliśmy, co mogliśmy. To nie jest rezygnacja, ale aktywne zaangażowanie plus akceptacja.
I to dawanie siebie wszystkiego ma dotyczyć każdej drobnostki, nie tylko wielkich spraw.
Tak, podkreśla uniwersalność. Jak słońce oświetla tak samo krajobraz i listek, tak my powinniśmy wkładać serce w każde zadanie, nawet najskromniejsze. Uszlachetniamy je jakością wysiłku. Mówi o boskim niezadowoleniu.
Nie w sensie frustracji.
Nie, w sensie dążenia do czegoś lepszego, ewolucji. Życie na najwyższym poziomie to ciągła gotowość. Podaje przykład aktora Edwina Bootha.
Co on robił?
Nawet prywatnie dbał o grację ruchów. Traktował całe życie jak sztukę, jak przygotowanie.
Jordan mówi też, żeby nie przypisywać sukcesu innym, szczęściu czy pechowi.
Tak, żeby dostrzegać wysiłek, przygotowanie.
To ważne, żeby się nie porównywać w ten sposób. Ale co mnie uderzyło, to jak on odrzuca lęk przed wiekiem.
Prawda, to bardzo inspirujące, że nigdy nie jest za późno.
Tak. Energicznie z tym walczy. Przytacza mnóstwo przykładów. Sokrates, uczący się grać w starości, Katon Greki po 80., Franklin, Chaucer, Chevreul. Ludzie, którzy podejmowali nowe wyzwania w bardzo dojrzałym wieku. To jest potężne przesłanie o potencjale umysłu i ducha.
I ta rada o perspektywie czasowej. Nie marnować energii na żale za przeszłością.
Dokładnie. Używać przeszłości jako światła dla teraźniejszości i przyszłości. One są w naszych rękach. Przeszłość jest zamknięta, ale może uczyć. Klucz to działanie tu i teraz. Żal to zmarnowana energia.
Na koniec naszej podróży dochodzimy do rozdziału, który wydaje się być zwieńczeniem. Królewska droga do szczęścia. Zaczyna dość pesymistycznie. Od Bismarcka.
Tak, że szczęście jest rzadkie. Bismarck mimo sukcesów ponoć nie miał ani jednego szczęśliwego dnia. Ale dla Jordana szczęście to nie jest posiadanie. To stan bycia, cieszenia się.
Coś wewnętrznego.
Głęboki, wewnętrzny spokój, radość duszy z rzeczy niematerialnych, miłości, prawdy, dobra. I co ważne, może współistnieć z trudnościami. Odróżnię to od imitacji. Zaspokojenia, satysfakcji, zadowolenia, które nazywa rozcieńczoną rozpaczą i przyjemnością.
I kolejny paradoks. Nie można dążyć do szczęścia wprost. Im bardziej gonimy, tym bardziej ucieka.
Tak, to kluczowe. Szczęście to produkt uboczny. Efekt życia poświęconego czemuś większemu niż my sami. Nasze ego.
Czyli cel to służba, prawda, dobro.
Tak? I wtedy szczęście pojawia się samo. Nie da się go kupić, zdobyć egoistycznie. Podstawą jest miłość do kogoś, do czegoś poza sobą. Do rodziny, partnera, ludzkości, pracy, ideału. Dlatego cynicy i pesymiści sami sobie zamykają drogę.
Jaka jest więc ta królewska droga? Wymienia cztery filary.
Tak, poświęcenie, consecration, koncentracja, concentration, podbój, conquest i sumienie, conscience.
Większemu skupienie energii. A podbój brzmi wojowniczo.
Podbój wewnętrzny. Walka i zwycięstwo nad złymi nawykami, słabościami, pokusami. Nad przeciwnościami też. Budowanie duchowej siły. Jak latarnia morska podczas sztormu, niewzruszona. Odpieranie pokusy nieuczciwości.
A sumienie?
Jako wewnętrzny przewodnik, kompas moralny. Działanie w zgodzie z czystym sumieniem to, według Jordana, najpewniejsze źródło trwałego szczęścia. Nazywa je głosem nieskończoności w duszy.
Czyli podsumowując tę drogę, Jaka jest różnica między nieszczęściem a szczęściem?
Jordan ujmuje to krótko. Nieszczęście to głód brania. Szczęście to głód dawania. Co ciekawe, prawdziwe szczęście często zawiera nutę empatii, zrozumienia dla cierpienia, bo sami coś przezwyciężyliśmy.
A w praktyce? Jak zacząć?
Sugeruje, że najprostszą drogą jest codzienne świadome robienie małych rzeczy, które uszczęśliwią kogoś innego. Ale to wymaga stałej odnowy, postanowień, entuzjazmu każdego dnia.
Niezwykłe, jak te idee sprzed ponad 100 lat wciąż rezonują. Podsumowując, chyba głównym przesłaniem Jordana jest budowanie tej wewnętrznej twierdzy spokoju, samodzielności, spójności.
I skupienie na działaniu, na dawaniu z siebie wszystkiego. Niezależnie od okoliczności, pośpiechu, porażek. To jego klucz do wartościowego życia. A szczęście może przyjść jako produkt uboczny.
Ta ponadczasowość jest uderzająca. Nasz świat jest inny, szybszy, bardziej złożony.
A jednak te zasady pracy nad sobą, budowania charakteru, odnajdywania sensu w działaniu wydają się uniwersalne.
I to prowadzi do myśli na koniec, do refleksji dla naszych słuchaczy. Skoro Jordan tak podkreślał wewnętrzną siłę i samodzielność w odpowiedzi na wyzwania swoich czasów,
Końca XIX wieku.
to jak adaptacja tych zasad wyglądałaby dzisiaj? Czy może, paradoksalnie, są one jeszcze bardziej kluczowe w naszym hiperpołączonym, przesyconym informacją świecie?
To pytanie zostawiamy już do indywidualnych przemyśleń. Czy w tej epoce ciągłych bodźców, cyfrowego zgiełku, zewnętrznych zależności, ta wewnętrzna cytadela spokoju, samodzielności i świadomego wpływu, o której pisał Jordan, nie staje się wręcz warunkiem koniecznym, warunkiem zachowania równowagi i autentyczności?